Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj będzie to recenzja filmu Akademia Pana Kleksa. W podcaście opowiem Wam o tym filmie, co mi się podobało, co mi się nie podobało. Wiem, że już dużo powstało tutaj właśnie nagrań związanych recenzji z tym tytułem, więc dołożę coś od siebie, swoją cegiełkę. Pomimo tego, że może film nie jest właściwie do końca tym, czego mogłabym się spodziewać, trudno mi tego nie powiedzieć, że ta produkcja wyszła lepiej niż film z okazji stu lat Disneya, więc miłe zaskoczenie. I wiecie, to było moje pierwsze odczucie po wyjściu z kina. Pomimo że właśnie nie wszystko mi się tam może dobrze układało, to jednak to wyszło lepiej niż film Życzenie. A jest to film aktorski z efektami C G I, czyli jakby film realny pomieszaną fantastyką. Oczywiście wiem, pierwsza moja myśl, tutaj też zgadzam się z innymi recenzjami, że niektórzy mówią, że za dużo Hogwartu w tym wszystkim. Nie Hogwart, bo to akurat Polska Akademia. I co ciekawe, ponoć pani Rowling wzięła się za, wzięła się za promowanie tego produktu. Wiecie? O dziwo. I może dlatego ta sowa jest, szpak jest sową bardziej niż szpakiem. Jeśli chodzi o szpaka Mateusza, to w tej wersji historii, w tym uniwersum, no to może powiem, że pomysł, żeby on wchodził po świecie, wybierał te wybrane dzieci do akademii, nie był zły. Tylko bym na pewno nie powtarzała ciągle tego samego dowcipu, wiecie, jak to ptaki, mamy problem i tak dalej. Raz mógłby powiedzieć, że właśnie a propos ptaków i ich fizjologii, jakie to mają przygodę, ale żartu z kupą to nie musieli powtarzać kilkakrotnie. Zajeżdżaliśmy, ptaki mają trudno z, te, z tego powodu, okej? Dobra. Ale pomimo wszystko właśnie pomysł z szpakiem pół, taką hybrydą, która próbowała, rozumiem, wrócić do ludzkiej postaci, bo nie było oczywiście guzika na czapce, to nawet było dość, powiedzmy, że potraktujmy to jako żarty filmowe. Tak samo jak scena z Titanikiem, tak samo jak jedna z bajek sugerujący, że to albo syrenka, woda, z, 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 taka jest, tak była takie wrota do bajki podwodnej i był tak jakby właśnie element z kajuty ze statku. To albo Titanic, albo syrenka, dobra, uznajmy, że coś takiego. Nie mówię teraz oczywiście o scenie śmierci jednego z bohaterów. Jeśli chodzi o bajki, to to było nawet dość ciekawe, jeśli przedstawienie tej, tych baśni w filmie, ale oczywiście mogło być tego więcej. Gdybym miała za- powiedzieć o aktorach, to oczywiście pana Fronczewskiego zostawiłabym jako pana Kleksa, a pana Kota uczyniłabym doktora Pajchiwo z jego żartami. Jakoś tak bym to zrobiła. Wiecie, takie moje rzeczywiście pan Fronczewski też, zgadzam się, nadaje się świetnie na pana Kleksa nadal. Chociaż To była sama przyjemność słuchać jego głosu w tej produkcji, tej nowej. Jeśli chodzi o głosy w tej produkcji, to jak najbardziej jestem za tym, żeby no, ta ścieżka audio nowa, to teledyskowa, może nawet ta część tych scen teledyskowych, okej. Takie czasy, powiedzmy, że to są Pan Kleks z perspektywy dziewczynki używającej smartfona. Ale wiecie co? Ja wiem, podejrzewam, że to jest tak naprawdę, tak jak w zapowiedzi było w końcu filmowej, że to jest tak naprawdę początek historii alternatywnej, którą chcieliby opowiedzieć. Tych wilków, tych wilkusów, tych wilkołaków było trochę za dużo. Ten wątek z wilkami nie musiał się tak naprawdę tak bardzo być wyeksponowany. I tutaj też się zgodzę z innymi recenzentami, uwaga, że ta lalka, którą dopiero lalka, robot, sztuczna inteligencja, ten, ten bohater, który tutaj niby ginie i potem będzie tą lalką, tym robotem, mamy w napisach końcowych, to w zasadzie on mógłby tak naprawdę przyczynić się do niszczenia tej akademii. To byłoby oczywiście bardziej zgodne z wersją książkową, czego na pewno byśmy nie pożałowali. A jeśli chodzi o fabułę, to rzeczy, których da-, za bardzo nie rozumiałam, to dobra, to ten przyjaciel. Trudno było mi uwierzyć, że oni właśnie mieli czas na to, żeby się zaprzyjaźnić, żeby byli takimi właśnie niepasującymi, że czuli się troszeczkę jakby osobno w porównaniu z resztą grupy dzieci, więc te ujęcia teledyskowe, tego mi brakło, że trudno było mi uwierzyć, że oni faktycznie się przyjaźnią. To bardziej chyba Ada szukała sobie tak towarzystwa, to chodźmy coś sprawdzić, bo ten mały wilkołak w filmie chyba coś kombinuje. Takie miałam wrażenie. Wilkołaki, wilka, wilcy, no to za dużo tego tutaj moim zdaniem było. Uwaga do szpaka Mateusza jest taka, że no nie jest to szpak. Ja, ale wiecie, ja się bardziej bałam, że on będzie bardziej z sobą Hedwigą. Właśnie przez to, że jest tą hybrydą w tym filmie, że może próbuje, pan Kleks właśnie jest wynalazcą, próbuje jakoś go odczarować, dlatego on te, te, te jagódki i tak dalej. To było nawet, moim zdaniem, nawet ciekawe, to kontrowersyjne, ale ciekawe. Tylko właśnie ten ptak w jego wersji ptasiej, no to powinien być szpak. Zdecydowanie to powinien być szpak w tym pięknym C G I-u. Niekoniecznie właśnie tutaj jest powiedziane bardziej, że to jest Mateusz ptak. Trudno powiedzieć, że co to za gatunek ptaka, chociaż no, mówią, że to sowa. I ja też miałam takie wrażenie pierwsze, że to jest sowa, jakiś taki barwny puchacz, że to nie jest właśnie szpak. Na pewno nie jest to szpak. A szkoda. Zgadzam się również z innymi tutaj opiniami, że te kupywałam te teledyski na, we fragmentach filmów, kiedy pojawiała się ta muzyka. Rozumiem, że to miało być takie niby atrakcyjne, takie mruganiem okiem do widza, zwłaszcza żeby sobie przypominał inne produkcje zachodnie. Bo uwaga, na przykład te motylki, które pojawiają się w Panu Kleksie, które są tutaj symbolem powiedzmy jakichś takich właśnie dziecięcych marzeń, ich planów, taką tą magią, to te motyle pojawiły się również w moim magicznym Encanto, gdzie również symbolizowały no, taką magię tego magicznego Domu Disneya. Te motyle całkiem fajnie zrobione były również w produkcjach japońskich, na przykład właśnie motyw wybrańców, którzy pojawiają się w innym świecie i oni wyróżniają się swoimi różnymi umiejętnościami. No to Digimon Adventure, no pamiętacie finał z anime, tam też pojawia się rój motyli. Jest to oczywiście inny motyw związany z motylami, ale te motyle są. No to motylki mi się bardzo spodobały. No generalnie pomysł rzeczywiście brzechwowy, że w jednym, po, w jednym pomieszczeniu jest dzień i noc, jak najbardziej to kupuję. To, że Kleks potrafi robić różne sztuczki, latać, pięknie Kleks jak pan Piotruś Pan, moim zdaniem to był uryw, do, dokładnie taki urywek, jak oni z Adą lecą, że z te chmury się tak przebijają. To jest dosłownie kadr z Piotrusia Pana. Z chłopca, który może nigdy nie, chci- nie chciał dorosnąć. Może coś takiego o to chodziło? Więc na pewno, jeśli pod kątem cytatów, Wilczyca, ta, ta królowa wil, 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 wilkusów, wil, wilkołaków, podoba mi się pomysł, kreacja tych postaci. Mi się ona skojarzyła bardziej może nawet nie z wilkami, wilkołakami, co z orkami z Tolkiena. Że takie mroczne właśnie, takie, takie orki skojarzyły. No dobra, jak Ada z przyjacielem wchodziła do jednej z baśni, to tam był taki świat, właśnie taki szary świat, taki smok, takie, taki jakby krąg. To mi się od razu skojarzyło właśnie z, ze Śródziemiem, z takim mrocznym Śródziemiem. Więc wilkusy potem zostały dla mnie orkami, że to te orki po prostu chcą wszystko zniszczyć i tak dalej. Czarownica, to, że zła królowa wilkusów jest czarownicą, no to jest, czy to nie jest znów ukłon w stronę Mulan, nowej wersji, gdzie tam też się pojawia czarownica, kobieta czarownica zmieniająca postać? No niby fajnie, niby fajnie te ukłony, ta, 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 ta różowa trawa, że ta akademia ma jest takim jakby tym właśnie tym wizualnie światem oddzielonym od tych światów, które są jakby na zewnątrz, to było bardzo fajne. Miałam za mało czasu, żeby przekonać się, dlaczego Ada przyjaźni się akurat z tym bohaterem, to, to mi się nie kleiło, że tęskni za tatą, to nie jest adaptacja pana Kleksa, tylko na motywach. Ale gdybyśmy mogli dostać taką wersję, że Ada, nie wiem, trzyma jakąś kulę czy cokolwiek magicznego w akademii, w gabinecie Kleksa, które było typowo dla pana Kleksa. Pamiętacie powiększającą pompkę piegi, coś typowo, jakiś sprzęt typowy, na przykład w tej gabinecie chory sprzętu, bo ona się przez chwilę tam przemyka. Ona ma niby odkryć tajemnicę, tak, związana z sobą i z akademią. To moim zdaniem powinna mieć coś w dłoni, co pokazywałoby urywki wersji wydarzeń oficjalnych tej naszej starszej wersji Akademii Pana Kleksa i tej nowej. I to tak jakby takie dwa światy, że się historia lubi powtarzać, że, że może Akademia znowu zostanie właśnie zniszczona przez wilkusów, tak? Że ja bym coś połączyłabym z tej oryginalnej Akademii Pana Kleksa, żeby Tej, tej luki, no bo rozumiem, że te zabawy, że tam była też tam była Alicja, czy ktoś widział królika, że oni zerkają do tych bajek, które mają przeróżne te furtki do tych bajek są w różnych kształtach. Bawiłam się pod kątem tej Akademii Pana Kleksa, mając świadomość, że to nie jest książka. Właśnie ostatnio sobie odświeżyłam stary film, pamiętam również fabułę z oryginału i że to nie jest ta książka, więc nie nastawiłam się, że pójdę, zobaczę, jak w nowej wersji potoczyły się te, ta historia. I w sumie bardzo dobrze, bo nie dostałam tak naprawdę Akademii Pana Kleksa w tej wersji zmienionej, oficjalnej. Ale dla kontrastu zrobiłabym też wersję nowszą, trzymającą się oryginalnej fabuły. No może oczywiście moglibyśmy w Akademii dawać klasy dziewczynki, chłopcy, dziewczynki z różnych krajów, chłopcy z różnych krajów, czemu nie? Ten chłopiec na wózku, no dobra, fajnie, że się pokazał, że był. Faktycznie Kleks mógłby mu dać jakąś trochę może inną grę zespołową, którą by się nadawał i może sam by mógłby jeździć na wózku i próbując grać z nim. O, pan Kleks na wózku inwalidzkim, grający, z, podający piłkę powiedzmy do naszego bohatera. To mogłoby być ciekawe. Z rzeczy, która mi się jeszcze podobały w Nowej Akademii Pana Kleksa, no to, że mamy miejscówki, mamy tam te różne właśnie obiekty i był tam znajomy mi krajobraz Katowic, ich taki centrum Katowic, taki futurystyczny budynek. Jak zobaczyłam ten budynek w oddali, w panoramie, a potem tą dziewczynę na dachu, która się bawi w może aktora głosowego, może naśladuje głosy różnych ludzi, to to mi się bardzo akurat spodobało, że nie tylko jest Polonia w Ameryce, że dzielnica miasta amerykańskiego, że ta, skąd jest ta Ada, ale właśnie, że mamy też właśnie po, dziewczynę z Polski. Ciekawe też było uczucie, że te postacie po wypiciu magicznej wody, powiedzmy ze źródła, mówią po polsku. To to było takie fajne, wiecie, bo język polski nie jest, no, na, na, nazwijmy to po imieniu, językiem międzynarodowym, więc to mi się mega podobało. Miałam taki banan na twarzy. No dobra, to teraz powiedzmy, że oni się rozumieją, mówią po polsku. I może na sam koniec tych moich tutaj refleksji, że pomimo wszystko, jeśli zobaczymy na ten film, że to nie jest Akademia Pana Kleksa, tylko właśnie Ada i Akademia Pana Kleksa, Ada w zaczarowanej krainie Pana Kleksa. O, tak powinno nazywać się moim zdaniem to ta produkcja filmowa. No bo w sumie to jest kawał dobrej pracy. Dobrze, dialogi słychać, muzyka fajna, efekty wizualne są. Możemy nawet przymknąć oko na pewne rzeczy i uznać, dobra, jeśli to jest inspiracja panem Kleksem, okej, nie adaptacja, nie, nie jesteśmy w adaptacji. Ale na sam koniec dla, powiem też jedną ciekawostkę taką historyczną związaną z panem Brzechwą.
Otóż pan Brzechwa pisał Akademię Pana Kleksa w czasach okupacji. Czasach pan Brzechwa, no niestety na, był prześladowany. I gdyby oczywiście niedobre papiery i pomoc pewnie przyjaciół, znajomych, to kto wie, czy by nie przetrwał tego strasznego czasu. I on w zapomnieniu, jakby w odcięciu się od tych okropności, które wydarzały się za jego oknem, on jakby żył w takiej, oni opowiadali, że w takim mgle jakby nie widział tego wszystkiego, w takiej magii. Tak jak Tolkien zamknął się przed całym złem w swoim pokoju i opowiadał o Śródziemiu, to on dzięki miłości do swojej ukochanej i pisaniu tego Kleksa może faktycznie jakoś sobie radził z, tą, z, tą, z tym okrucieństwami. I te wilki, te paskudne wilki, które były w oryginale, to one były wzorowane na pochodach nazistów. I wiecie, ja zawsze miałam takie z owczarkiem niemieckim, wilkiem, takim skojarzenia. Och, nie lubię owczarków niemieckich. Dlaczego? Dlaczego? Te psy mi się wydają takie agresywne, takie nie jak labradory właśnie. I wiecie, te, te wilkusy, jeśli to był taki pochód takich mroków znowu z tymi pochodniami i właśnie wilkołaki, wilcy, nazywam ich potem orkami, że o ile podoba mi się kreacja tych, tych stroje i tak dalej, rozumiem, ale te wilki miały straszyć, te wilki w tym oryginalnym Panu Kleksie, one miały straszyć, bo to były te wilki, które idą po tych niewinnych ludzi, których w, rzecz-, w rzeczywistym świecie oni prześladowali, więc pan Kleks jest również właśnie wzorowany na postaciach artystów z przedwojennej Warszawy i był tam ponoć jeden taki, który wyglądał dosłownie jak pan Kleks. Właśnie zagadkowy frak, długa broda, sztuczki, opowiadanie, fascynowanie ludzi jakimiś takimi ciekawymi może wynalazkami, zabawakami. I on tutaj przetrwał, ta postać inspirowana panem Kleksem, więc, więc ja was zachęcam, żebyście zobaczyli, znaleźli sobie źródła tej opowieści o panu Kleksie, bo wtedy może ta zupełnie nowa wariacja pana Kleksa, że taka właśnie ucieczka od tego świata, od tych, tego, co może teraz nas też również dotyczyć, to może stąd ten, ten świat jest taki różowy, dosłownie ten różowy, film jest różowy, taki z waty cukrowej, wręcz te, te wyspy latające, to Pandora, po prostu Pandora z Awatara. Pełno takich właśnie zabaw, takich, to pod tym kątem ten film daje radę. Tylko mówię, no nie może, za, no, no, nie, no za Chiny, wiecie, za Pajchiwo, doktor Chińczyk, mędrzec wschodni, no nie możemy tego brać jako adaptację, bo wtedy rzeczywiście jest kiepsko. Teledyskowe sceny okej, ale brakuje mi, że pomiędzy tymi teledyskami powinny być trochę dłuższe, parę takich dłuższych scen lekcji pana Kleksa, zgodzę się z tym. Tego, jak przyrządzał posiłki, czy jakiś element, czy pokazuje tej Adzie te jego różne wynalazki i tłumaczy jej. To jest ta pompka, którą pac, powiększam posiłki. Tak maluję te posiłki. Oczywiście to mogło być przedstawione, dobra, były piegi, że jako narzędzie, które jako takie elektroniczne, powiedzmy, narzędzie, które mierzyło wyobraźnię, kreatywność, dobra, okej. Ale tego braku, tego tu rzeczywiście mogło być więcej. Ogólnie oceniam ten film na siedem na dziesięć, więc moim zdaniem fajnie, no ale widzicie, pomimo wszystko troszeczkę tutaj, troszeczkę tutaj po prostu czegoś mi tu brakło. Pan Kleks, no mógłby mieć trochę taką dłuższe rozmowy z uczniami, kim był, skąd pochodzi, jakaś retrospekcja również by się tu też moim zdaniem przydała. Dobra, motyw empatii fajnie, motyw różnorodności tych bohaterów okej. Zabawna scena z źródełkiem pijącym, moim zdaniem piją, że oni piją tą, tą wodę, stają się Polakami. Okej, dobra, uznajmy to, że zabawne to było. Żart o kupie można było raz, okej, rozumiem, że Mateusz zmienia się w ala człowieka, w hybrydę i raz jakiś ptak mógł rzeczywiście, ale potem nie musieli tego powtarzać, że akurat to jest ten żart. Że wilczyca go goniła i że policja, proszę, to było nawet ciekawe. Tajemniczy sąsiad, pan Fronczewski, kurczę, no muszę to powiedzieć, no genialna, moim zdaniem super sprawa, że jest pan Fronczewski i niech w kontynuacji doktor Pajchiwo pojawi się bardziej jako może ważniejsza postać. Niech może wtedy dadzą mi, że to wiesz, Ada, ta historia się powtórzyła już kiedyś, ale wiesz, to wtedy było tak i tak, bycie, ten robot, ten bohater robot, przecież to może być sztuczna inteligencja, prawda? Motyw sztucznej inteligencji, motyw kreowania z postaci, że w tym obecnym świecie, jak podobnie jak w świecie magicznym Kleksa, możemy zmieniać swoje postaci, więc może nie zawsze wszystkim warto ufać. No, że dorośli też mają różne swoje doświadczenia, może ta mama tej Ady mogła tutaj by być kimś na kształt króla, który wtedy w oryginalnej wersji, wiadomo, ostrzegał księcia Mateusza, że lepiej nie iść do tego lasu, bo tam te wilkołaki, wilcy, wilkowie, czy jak ich tam teraz według tej wersji nazwiemy. Ogólnie film mi się podobał. Jak widzicie, pomimo wszystko troszeczkę było tam rzeczy dyskusyjnych, bo faktycznie film jest dyskusyjny, jeśli znamy oryginał. No i moim zdaniem oryginał, wersja adaptacyjna, wersja uwspółcześniona tego, co było kiedyś puszczane, również dobrze powinno się znaleźć. Dlatego też zachęcam do obejrzenia nowego, powiedzmy, Harry'ego Pottera po polsku, ale z uwzględnieniem, że nie traktujmy tego jako Pan Kleks, Akademia Pana Kleksa, tylko coś inspirowanego tym klimatem, ok? I wtedy to jest siedem na dziesięć, bo jakbym to traktowała jako nowa wersja Akademia Pana Kleksa, adaptacja czy coś bliższego oczekiwaniu, to, to wtedy ta ocena naprawdę nie będzie dobra. Wtedy nawet takie trzy na dziesięć. To jest tyle ode mnie. Ja też postaram się tutaj pokazać Wam w filmie szpaka Mateusza w ptasiej wersji, ale właśnie bardziej jako szpaka niż sowę magiczną. Ta sowa magiczna była pięknie animowana, przypominam. I to tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Pa.